Siemanko ludziska, z tej strony M tzu i witam was w kolejnym odcinku z serii Q and A. Standardowo odpowiem na dziesięć pytań. Jeśli macie jakieś pytanie do zadania, to śmiało piszcie je w komentarzach. Jeśli jakieś wam się spodoba, zostawcie tam łapkę w górę, żebym wiedział, że na akurat to pytanie chcecie uzyskać odpowiedź. A teraz bez przedłużania przejdźmy do pierwszego pytania. Czy tworzyłeś kiedyś multikonta, dając sobie łapki w górę lub pisałeś komentarze w stylu fajny film? Nie, akurat nigdy czegoś takiego nie robiłem, bo dla mnie to jest totalnie bez sensu. Zawsze wolałem mieć takich prawdziwych widzów, no bo tak naprawdę takie nabijanie sobie wyświetleń czy kupowanie w ogóle ich to jest dla mnie głupota. Lep-, lepiej mieć dla mnie przynajmniej małe grono widzów, no ale takich prawdziwych niż takie nabite, no bo to nie ma żadnego znaczenia tak naprawdę. I tak wiesz, że to wszystko jest sztuczne, a lepiej mieć takich prawdziwych widzów, no bo oni są z tobą najczęściej na dobre i na złe. Co myślisz o karierze Casillasa i tym, że dosta-, doznał zawału? Jeśli chodzi o jego karierę, no to była wybitna. No. Wiele meczów w reprezentacji Hiszpanii, wielokrotnie ratował Real Madryt za najlepszych lat, uchodził za jednego z najlepszych bramkarzy na świecie. Naprawdę wielka kariera tego piłkarza. Jak miał zawał, no to oczywiście grał w F C Porto. Dobrze, że to się tak skończyło, bo mogło być zdecydowanie gorzej. Nie będę się wypowiadał na ten temat tak naprawdę, czy powinien wrócić, czy nie, bo to zależy już od lekarzy, oni mu na pewno dobrze doradzą i też nie ma co ryzykować, jeśli mu powiedzą, że nie ma co wracać, bo to jest zbytnie ryzyko, to lepiej, żeby zakończył karierę, no bo tak naprawdę szkoda ryzykować życie, to jest tylko piłka nożna. Jaki był twój pierwszy mecz piłkarski, jaki zobaczyłeś? Akurat niestety tego nie pamiętam, oglądam w trakcie roku mnóstwo spotkań, ale jakoś tego pierwszego nie potrafię sobie przypomnieć, pewnie nie było za dobre. Kto wygra Euro U dwadzieścia? Jeśli chodzi o turniej rozgrywany w Polsce, no to jesteśmy już na etapie półfinałów, no i mam nadzieję, że wygra Ekwador, no bo to jest dość przyzwoita drużyna, jeśli chodzi o tą kategorię wiekową w Ameryce Południowej. Grają niezłą piłkę. No, mam nadzieję, że nie wygrają Włosi, bo jakoś nie lubię, jak wygrywa ktoś, kto pokonał wcześniej Polaków. Chociaż Polaków to by chyba każdy pokonał z tych, co wyszli z grupy, bo naprawdę nasza reprezentacja no to było dno i kilometr mułu, jeśli nie potrafisz w trzech meczach z poważnymi rywalami strzelić bramki i zdobywasz gola tylko z Tahiti, to nie najlepiej o tobie świadczy. To była zbieranina piłkarzy, zespołem tego nawet nie można nazywać. I szczerze nie chce mi się produkować na temat tej kadry, bo szkoda czasu. Czy zrobisz serię z Pro Evolution Soccer? Nie, nie planuję robić serii z Pro Evo, no bo akurat nigdy mnie ta gra jakoś nie przyciągała. Zdecydowanie wolę sobie pograć w FIFA. Kiedyś tam nagrałem jakieś serie z P S A, no ale ani nie cieszyły się one popularnością, ani mi nie sprawiały aż tak wielkiej frajdy, więc wolę zostać przy Fifie, bo jak się tak człowiek rozdrabnia na kilka gier piłkarskich, to w każdej staje się coraz to gorszy, no bo niestety są, done, on, są one dość różne.
Jaką reprezentację oprócz Polski lubisz najbardziej? Jeśli chodzi o inne reprezentacje, to najczęściej lubię te, z którymi Polacy akurat nie przegrali, bo jak ktoś pokona Polskę, to akurat chcę, żeby jak najszybciej odpadli. Jakieś mam takie dziwne, powiedzmy, podejście. Lubię jako kraj Grecję, więc ich reprezentację też wspieram. No ale mimo wszystko nie grają za pięknej piłki. W ostatnich latach no nie odnoszą sukcesów, nawet Wyspy Owcze ich swego czasu lały. No chociaż się nie śmiejmy, nasza kadra U dwadzieścia jeden też z Wyspami Owczymi nie potrafiła wygrać, więc Farerzy to czasem jest naprawdę fenomen eliminacji. No ale jeśli chodzi o Grecję, no to na pewno nie będą w najbliższych latach osiągać wielkich sukcesów, no bo raczej ich kadra do tego nie upoważnia. No ale może przynajmniej awansują na jakiś wielki turniej. Dla nich i tak to byłby teraz na pewno w miarę przyzwoity wynik. Czy, zam- czy masz zamiar robić live'y z FIFA dziewiętnaście? Szczerze nie wiem, czy jeszcze mi się uda coś zrobić, jeśli chodzi o live'y z FIFA dziewiętnaście, bo szczerze po prostu nie mam czasu. No teraz na przykład zaczynam sesję na studiach, no i na dwa tygodnie jestem wyłączony z życia. No wiadomo, jakoś tam filmiki damy radę nagrywać, ale cały dzień to będzie jedno kucie tak naprawdę, żeby jakkolwiek zdać egzaminy, no bo przez cały rok oczywiście po co się uczyć, no. Trzeba być takim normalnym studentem i się uczyć tylko w trakcie sesji, no. Po co marnować życie tak naprawdę. No i niestety zbytnio nie mam czasu na live, a w wakacje <laughs> znając życie będę tego czasu miał jeszcze mniej. No ale zobaczymy, jak to będzie, jak to mówią, nigdy nie mów nigdy. Ale niestety nie mogę obiecać, że live'y z FIFA dziewiętnaście jeszcze pojawią się na kanale. Jaki jest twój drugi ulubiony klub? Manchester United. A jakby ktoś nie wiedział, jaki jest pierwszy, to Real Madryt. Jakiego trenera lubisz najbardziej? Jako fan Realu Zinedina Zidana. Ten trener naprawdę zapisze się złotymi zgłoskami, jeśli chodzi o historię tego klubu. Trzy razy z rzędu wygrać Ligę Mistrzów. Chyba nikomu już się tego nie uda powtórzyć, bo naprawdę to jest coś niesamowitego, ale zobaczymy, jak to będzie. Zidane teraz buduje kadrę na nowy sezon, no i mam nadzieję, że będzie to dużo lepszy sezon w wykonaniu królewskich. Do Realu już oficjalnie przeszedł Eden Hazard i Luka Jovic. Są to naprawdę fenomenalne wzmocnienia, szczególnie Belg. To jest piłkarz klasy światowej. No i wreszcie jakiś transfer takiego piłkarza, którego można określić mianem Galacticos, bo ostatnim takim był James Rodriguez. No od jego transferu już trochę minęło. No ale Hazard to może być gwiazda Realu. No i aż mi szkoda kibiców Chelsea, że tracą takiego wybitnego zawodnika. No ale wiadomo, jak ktoś jest fanem Realu Madryt, tak jak Eden Hazard, no to zawsze chciał trafić do tego klubu. No i wreszcie mu się to udało, a Chelsea dał naprawdę wiele. No i na pewno długo będą o nim pamiętać w tym klubie.
No i czas na ostatnie pytanie. Czy kiedykolwiek ktoś cię wypromował na YouTube lub ty kogoś wypromowałeś na YouTube? Nie, akurat nigdy taka sytuacja nie miała miejsca. Tak szczerze, ja praktycznie nikogo nie znam, jeśli chodzi o YouTuberów, bo jedynego powiedzmy YouTubera, czy tam bardziej streamera, jakiego znam, no to jest Kondi i to jeszcze znamy się z czasów Twitcha. A tak to naprawdę to ja się z nikim nie zadaję, no ja praktycznie nie znam tutaj nikogo. Tak sobie na luzie nagrywam filmy. Wszystkie raczej offline, czasem zdarzy się, że coś nagram online. No i tak zbytnio ludzi na YouTubie nie poznaję, nigdy do tego nie dążyłem, tak szczerze nawet nie starałem się, żeby z kimkolwiek kiedyś jakiś odcinek nagrać, bo jestem raczej indywidualistą i wolę sam sobie nagrywać odcinki. No i nigdy mnie nikt nie wypromował, ja nikogo nie wypromowałem i raczej to się nie zmieni. A jeśli chodzi o ten materiał, no to już zakończymy go powoli. Zadawajcie pytania pod kom-, e, no, w opisie oczywiście, no w jakim opisie, co ja gadam, w komentarzach oczywiście. Myślę, że następne Q and A będzie ostatnim przed wakacjami. Zrobimy sobie taką przerwę na lipiec i sierpień. No i wrócimy we wrześniu, no bo o czym miałbym tak naprawdę mówić w wakacje. Nie chce mi się zbytnio gadać o kompromitacjach polskich drużyn, do których na pewno dojdzie, no bo co roku jest to samo. No ale po wakacjach wrócimy z nowymi siłami, więc zadawajcie pytania, no bo to będzie ostatnie Q and A przed wakacjami. A w tym materiale to by było na tyle. Bardzo dziękuję za jego wysłuchanie. No i oczywiście zapraszam Was na kolejny epizod. Trzymajcie się!